Jak przejąć po kimś projekt? To pytanie szczególnie jest ważne wtedy, kiedy ktoś właśnie opuścił stanowisko kierownika projektu, czy już nie pełni tej roli i tę rolę zaproponowano Tobie. To się zdarza. To się zdarza nie tylko w projektach, chociaż w tych długotrwałych jest to bardzo częste, to się zdarza również na różnych innych stanowiskach. Przypomina mi się sytuacja, kiedyś pracowałem w organizacji, to była spółka państwowa, prezes tej organizacji mówi: słuchaj, sprawdź, zrób takie badanie, jaki jest stopień zaufania do mnie jako do prezesa. I ja zrobiłem takie badanie i dla niego, dla tego mojego znajomego prezesa właśnie informacja, którą <laughs> uzyskał, była dosyć kuriozalna. Ja przekazałem następującą wiadomość. Generalnie zaufanie jest następujące. Dotychczas w tej spółce prezesi przetrwali na stanowisku około 8 miesięcy. Aktualnemu prezesowi właśnie stuknął 7. miesiąc. I społeczność pracownicza z niecierpliwością czeka na <laughs> jego wywalenie lub na spektakularne przedłużenie obecności na stanowisku. Co to oznaczało? W tej konkretnej organizacji po prostu była rotacja i każdy, kto się pojawiał, nawet mówili o tym, że jest pewnego rodzaju cykl życia prezesa na stanowisku. I w związku z tym to zaufanie, prawdę mówiąc, się w ogóle nie wykształcało, dlatego że zanim jemu zdążyli zaufać, zaprzyjaźnić się, poznać i szanować, to już był następny. Ekstremalny przypadek, ale pokazuje, że to po prostu jest norma. To w każdej organizacji albo w wielu organizacjach się zdarza. Co teraz masz zrobić, kiedy ci zaproponowano aby przejąć projekt? Dobrze się zastanowić, dlatego że czyjeś zobowiązania za chwilę staną się twoim zobowiązaniem i ważne jest to, abyś nie miał jajka niespodzianki. Dzisiaj zjesz jajko, a jutro będzie niespodzianka. Co więc robić? Pierwsza kwestia, zrób raport otwarcia. Sprawdź w pierwszej kolejności, w jakim stanie jest ten projekt. Czy projekt, który przejmujesz, jest projektem o czasie, w budżecie, z zadowalającym poziomem jakości realizacji zakresu, czy jest to projekt opóźniony, przekroczony budżet, niezadowolony klient, projekt, który musisz ratować ten projekt albo ratować reputację naszej organizacji. I to jest podstawowa kwestia, którą musisz przeanalizować. Gdybym miał przejąć po kimś projekt również, sprawdziłbym, w jakim stopniu odnośnie tego stanu wygląda zrealizowanie zobowiązań względem stron zewnętrznych, jeśli na przykład w projekcie są wykonawcy, jak wygląda realizacja tych umów, które realizują wykonawcy, ile tam jeszcze zostało, jak to było wykonywane, jak są papiery w tym projekcie prowadzone, czy tam jest wszystko ok na pierwszy rzut oka.
To taka twarda analiza. Co dalej? Dalej trzeba byłoby potwierdzić, najlepiej ze sponsorem, z klientem, czy zamierzenia, dla którego powołano ten projekt, są aktualne oraz czy mój zleceniodawca rozumie i rozdziela korzyści, czyli zamiary, dla których ten projekt był powołany, od celu, czyli stanu, w którym ja ten projekt zamierzam kończyć. Często to się ludziom myli i wydaje im się, że skoro ja robię system informatyczny do centralizowania zakupów, to przeze mnie, dzięki mojej pracy spadnie wartość zakupów w kolejnym roku. Ja muszę zobaczyć, czy im się nie pomyliły te rzeczy, dlatego że sponsorom często nie chce się wnikać jakoś specjalnie, kto się czym zajmuje. Ty jesteś kojarzony z projektem, więc dajesz wszystko, co w tym projekcie być powinno. A zatem stan, zamiar i cel. Co jeszcze powinniśmy sprawdzić? Warto jest przyjrzeć się harmonogramowi, ale przede wszystkim warto jest sprawdzić, na jakiej podstawie oszacowano długość określonych zadań, na jakiej podstawie zdecydowano o takiej kolejności zadań, na jakiej podstawie ustalono jakąś tam wartość zadań. Jeżeli ty się nie zgadzasz z oszacowaniami w harmonogramie, to prawdę powiedziawszy nie powinieneś realizować tego projektu, tylko go najpierw przeplanować, zgłosić propozycję nowego harmonogramu i dopiero wtedy powiedzieć, ja biorę odpowiedzialność za ten harmonogram, a za ten nie biorę, bo on jest nierealny na przykład, albo jest przesadzony, albo jest niedoszacowany. Musisz bardzo dokładnie się przyjrzeć nie tylko więc harmonogramowi, ale też jak on powstawał. Kolejna sprawa, czy dostępne są zasoby, które ten harmonogram miały realizować? Może okazać się, że wydaliśmy już pieniądze wszystkie i już nie ma zasobów, albo były zasoby, ale zniknęły, bo ktoś je na przykład kupił, podebrał, ludzie odeszli z organizacji i te warunki, w których rozpoczynano projekt, zupełnie są nieadekwatne. Przyjrzałbym się również sferze ryzyk, czyli czy istniała analiza, identyfikacja ryzyk, czy wypracowywano strategię odpowiedzi na te ryzyka, czy te ryzyka się materializowały, czy organizacja radziła sobie z radzeniem, czy organizacja radziła sobie z obsługą tych ryzyk. Bardzo są to ważne informacje, ponieważ one pozwalają sprawdzić, na czym stoisz. Czy mechanizm, który za chwilę będzie Twoim mechanizmem, czy ten wehikuł, za którego sterami siądziesz, to jest sterowalne coś, czyli jesteś w stanie kręcić kierownicą i koła razem za Twoimi ruchami będą pożądały, czy to jest tak, że Ty skręcisz w lewo kierownicą, a koła powiedzą, zastanowimy się, co zrobić z pańską sugestią. To jest pytanie, czy masz do czynienia z automatyzmem, czy masz do czynienia z taką kupą swobodną, która jest przypisana do realizowania projektu, za który ty odpowiadasz.
No dobra, przejrzałeś projekt, jest w dobrym stanie, harmonogram jest ok, zasoby są, ryzyka są należycie obsługiwane, to co dalej? Druga porada mówi zespół, zespół. Jeśli wyciągnięto kierownika projektu i ten kierownik projektu był silnym liderem, to została po nim dziura w postaci osobowości, która zniknęła, charyzmy, charakteru. Jeśli natomiast kierownik projektu był słaby, nie zabarwiał, nie wnosił, tylko był takim właśnie dryfującym typem, który prawdę powiedziawszy nawet nie kierował projektem, tylko kierownikiem sterował projekt, no to jest jeszcze gorzej, bo zespół jest w kiepskim stanie, więc i tak źle, i tak niedobrze. O co w związku z tym należy zawalczyć? Po pierwsze sprawdzić, jakiego rodzaju jest tam motywacja, czyli co tych ludzi motywuje, czego oni chcą i za jaką cenę będą w cudzysłowie pracowali, czy oni są zmotywowani, zdemotywowani, wściekli, rozżaleni, jaki jest stan ducha w tym zespole. Drugie pytanie, jak wygląda spójność tego zespołu? To znaczy, czy w tym zespole jest jakiś lider? Czy w tym zespole jest ktoś, kto szczególnie się do ciebie przymila? Czy w tym zespole jest ktoś, kto płacze po stracie poprzedniego kierownika projektu? Czy w tym zespole są jakieś kasty, jakieś klany, które się zwalczają, które się szczególnie lubią? A może jest jakaś spółdzielnia ludzi, którzy się głaskają po głowie, bo liczą na premię na przykład. Czy tam jest po prostu zdrowa tkanka, czy tam jest jakaś patologia? Musisz to rozeznać i prawdopodobnie z tym się zmierzyć. Jeżeli jest to bardzo zły stan, to może coś trzeba przekonfigurować, może tych ludzi jakoś trzeba porozpuszczać, pozmieniać im stanowiska, a może kogoś z tego zespołu wyprosić i troszeczkę zamącić w tym kotle. Ważne jest, abyś przekazał jednoznacznie oczekiwania, które masz w stosunku do ludzi i też zebrał oczekiwania, które oni mają w stosunku do ciebie, żeby zobaczyć, czy to, jak ty chcesz pracować i to, jak oni chcą pracować, czy to się zgadza ze sobą. I po tej sesji wymiany oczekiwań wydaje mi się, że ważne jest stworzenie zasad, które obowiązują od momentu, kiedy ty zajmujesz się tym projektem. Co tu jest ważne? Ważne jest, że trzeba postawić tę grubą kreskę i powiedzieć do tego momentu, kiedy mój poprzednik był kierownikiem projektu, rozumiem, że działy się jakieś tam rzeczy, nie obchodzi mnie, co było dawniej, od tego momentu ja jestem teraz kierownikiem i ja odpowiadam za te momenty od początku, gdy jestem kierownikiem projektu i konsekwentnie, stąd druga kwestia, konsekwencja, będę ich oczywiście, tych swoich zasad się domagał. Rzecz jasna mogą się pojawić jakieś na przykład roszczenia, jakieś pytania, jakieś pretensje, bo mi coś obiecano w poprzedni kierownik projektu coś obiecał. Najgorszą rzeczą, ja doświadczyłem tego kilka razy, to jest sytuacja, w której gość powie, to nie ja obiecywałem panu, To poprzedni kierownik projektu i proszę się tutaj mnie nawet o to nie pytać. Od czasów rzymskich mówi się o tak zwanej kontynuacji władzy, czyli następca dziedziczy zobowiązanie poprzednika i w dobrym tonie jest zająć się tematem, być może sprawdzić u poprzednika, jak to z tym zobowiązaniem było, czy naprawdę jest tak, jak mówi ten, kto ma do nas roszczenia, czy może jest jakoś zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że tutaj po prostu to jest test przyzwoitości, jak ty sobie z tymi sprawami zaległymi poradzisz. Natomiast z pewnością gruba kreska w zespole w środku, czyli jak byłeś nieefektywny, ok, darujemy, teraz będzie inna era, moja era, zobaczymy, jak tu się ze mną wyrobisz. No i druga sprawa to ta konsekwencja, czyli zespół będzie się oczywiście na początku testował, sprawdzi, jak bardzo jesteś w stanie tymi zobowiązaniami ich sterować, jak bardzo też dotrzymujesz swoich zobowiązań i ważne jest, żebyś pamiętał, że oni bardzo się dokładnie będą obserwowali. A co do obserwowania, jeżeli ten kanał, który oglądasz, czyli zarządzanie projektami.pl według Ciebie jest wart obserwowania, to zasubskrybuj nas i oczywiście daj kciuk w górę, co pozwoli obserwować nas również tym, którzy zarządzaniem projektami są zainteresowani. A teraz trzecia sprawa, szczególnie ważna, jeżeli Twój projekt jest projektem złożonym, większym, realizowanym na rzecz strony trzeciej, albo jeżeli na przykład okaże się, że razem z poprzednim kierownikiem projektu również odszedł poprzedni sponsor projektu, musisz zadbać o interesariuszy i o to, żebyśmy z nimi doszli do porozumienia, szczególnie jeżeli projekt właśnie na rzecz interesariuszy jest realizowany. Co mam tu na myśli? Mogły się pojawić różnego rodzaju oczekiwania, które są już nieaktualne i pół roku temu, rok temu, 2 lata temu takie było myślenie o projekcie, ale właśnie teraz jest to okazja, aby te oczekiwania zrewidować, a żeby zapytać, czy to naprawdę o wszystko nam tutaj chodzi, czy wszystko jest tak ważne, czy wszystko jest tak bardzo dla nas kluczowe i czy o to się musimy starać, a może część z tych rzeczy można byłoby wykreślić. Świat się zmienił, ludzkie gusta się zmieniają, trendy się zmieniają, może coś z tego byśmy na przykład odrzucili albo coś byśmy dorzucili. To jest pierwsza rzecz, którą powinieneś bardzo dokładnie śledzić, gdy przejmujesz projekt. No i druga sprawa, czy te oczekiwania, o których mówią ci interesariusze, czy one są dobrze odzwierciedlone w postaci definicji zakresu, definicji projektu w harmonogramie w WBS-ie. Może się okazać, że kierownik projektu, zespół projektowy nie rozumiał należycie tego, co mówią interesariusze i ty dopiero teraz to widzisz, że im o coś zupełnie innego chodzi, niż faktycznie jest w dokumentacji projektowej. To jest dobry moment, żeby taką rundkę po interesariuszach zrobić i się z nimi zapoznać i przegadać. To wszystko, o czym mówiłem, dotyczy raczej projektów większych, czyli takich, które mają W strukturę, znaczenie, są ważne dla organizacji. Kiedy robisz jeden z 57 projektów, które mają robić jakąś drobną modyfikację w systemie informatycznym i tak naprawdę ten projekt jest mały, mało znaczący, w masie dopiero jakoś tam ma znaczenie. Być może mniej tych rzeczy związanych z przejęciem jest do zrealizowania, wtedy tylko i wyłącznie ograniczy się do sprawdzenia, w jakim stanie jest projekt, jak wygląda harmonogram. Natomiast pozostałe elementy są oczywiście kluczowe, kiedy robisz projekty duże. Jeśli oglądasz ten film i jesteś kierownikiem projektu, zapraszam Cię na stronę zarzadzanieprojektami.pl, tam materiały na temat tego, w jaki sposób motywować i pracować z zespołem projektowym oraz w przyszłości będą do pobrania również inne materiały, które będą pomagały Ci w tym, aby skutecznie zarządzać projektami. Dlatego zapraszam Cię na zarzadzanieprojektami.pl.